Assalamu alaikum. W islamie Allah subhanahu wa ta'ala zachęca swój lud, aby zawsze dawał tawakal, także w celu uzdrowienia choroby. Hadisy z historii Al-Bukhari przekazują, Allah nie zsyła choroby bez zesłania lekarstwa na tę chorobę. W innym hadisie wysłannik Allaha sallallahu alaihi wasallam powiedział: każda choroba ma lekarstwo. Jeśli zostanie znalezione odpowiednie lekarstwo na jakąś chorobę, choroba zostanie wyleczona za pozwoleniem Allaha azza. Oto 5 rodzajów leków wymienionych w Koranie i hadisach. Oprócz tego, że są bezpieczne do spożycia i korzystne dla zdrowia, cała piątka może leczyć niektóre choroby. Przeanalizujmy je jeden po drugim. Po pierwsze, miód. Sura Koranu An-Nahl w wersetach 68-69 stwierdza: I Twój Pan natchnął pszczołę. Bierz sobie mieszkanie w górach, w drzewach oraz w tym, co oni, ludzie, budują i wyplatają. Następnie jedz ze wszystkich owoców, a wracając ze swoimi ładunkami, kieruj się tymi łatwymi drogami, które dał ci Twój Pan. Z ich wnętrzności wychodzi płyn różnej barwy, w którym jest zdrowie dla istot ludzkich. Miód może być stosowany w leczeniu różnych dolegliwości, takich jak tyfus, zaburzenia pracy jelit i żołądka z towarzyszącymi im wymiotami, przewlekła choroba wątroby, zatrucia spowodowane zatrzymaniem moczu lub substancjami zewnętrznymi, takimi jak cyrknik, irański siarczek sodu. Po drugie, daktyle. Daktyle są bardzo dobre do spożycia przez kobiety w ciąży. Dzieje się tak, ponieważ daktyle są bogate w żelazo, które zapobiega anemii, wapń wzmacniający kości i zęby płodu oraz fosfor odżywiający komórki mózgowe i komórki rozrodcze kobiet w ciąży. W hadisach Muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam powiedział: kto każdego ranka zje śniadanie składające się z 7 daktyli adżła, będzie chroniony przed niebezpieczeństwami związanymi z trucizną i magią. Po trzecie, oliwa z oliwek. Jego światło można przyrównać do niszy, w której jest lampa. Lampa znajduje się w krysztale, a kryształ jaśnieje jak perlista, promieniejąca gwiazda. Została zapalona od oliwy z błogosławionego drzewa oliwnego, które nie jest ani ze wschodu, ani z zachodu. Oliwa sama niemal jaśniałaby światłem, choćby nie tknął jej ogień.
Imam Al-Kurtubi powiedział, że oliwki mają wiele zalet, zwłaszcza w postaci ekstraktu olejowego. Niektóre zalety oliwy z oliwek obejmują zapobieganie rakowi skóry i piersi, rakowi macicy, rakowi żołądka i jelita grubego, gdy spożywa się jedną łyżkę dziennie. Wtedy również może obniżyć poziom cholesterolu i wysokie ciśnienie krwi. Po czwarte, Al-Habatus Sauda, czyli czarnuszka siewna albo czarny kminek. Al-Habatus Sauda, czyli czarnuszka, ma wiele zalet, takich jak wzmocnienie układu odpornościowego, neutralizowanie toksyn i działanie antystresowe. Specjalność tej rośliny jest również zapisana w jednym z hadisów. Prorok, sallallahu alaihi wasallam, powiedział: zaprawdę w Al-Habatus Sauda jest lekarstwo na wszelkiego rodzaju choroby, z wyjątkiem śmierci. Po piąte, imbir. Imbir to długowieczna, aromatyczna trawa. Roślina ta jest wspomniana w Koranie w surze Al-Insan, werset 17. I podadzą im do picia napój z pucharu przyprawianego rajskim imbirem. Imbir ma wiele właściwości, szczególnie w leczeniu chorób narządów oddechowych, takich jak astma, kaszel i wydzielanie flegmy. Ponadto uważa się, że roślina ta leczy zapalenie dziąseł i zapobiega próchnicy, łagodzi zapalenie stawów spowodowane zimną pogodą, przezwycięża impotencję, leczy zapalenie odbytu z powodu ostrych zaparć, wzmacnia mięsień sercowy, zapobiega zakrzepom krwi oraz blokadzie serca i mózgu.